Witam wszystkich. Mija dzisiaj prawie dwa tygodnie, jak już kula sobie stoi. Testy pokazują, że wszystko jest ok. Podmianki wody następują codziennie jeszcze. Także już dalsz, dalszych testów raczej chyba robić nie będę, ale będę dalej podmieniał. Ale zanim będą kolejne podmianki, to dzisiaj wpuszczam dwanaście sztuk e, niebieskich krewetek. Dzisiaj właśnie do mnie nie przyjechały, sam je przywiozłem, byłem w lokalnym sklepie, kupiłem parę krewetek. A, poprosiłem o dziesięć, bo ta, ta, taki był deal, a panu się złapało dwanaście, więc wpuszczę dzisiaj dwanaście krewetek. Temperatura wody jest taka sama, bo ten woreczek już stoi jakieś pół godziny. Kula jest nieogrzewana, więc to sobie daruję, tylko metodą kropelkową zaklimatyzuję je, ponieważ woda u mnie jest woda R O z mieszaniną wody kranowej, a od człowieka, którego to kupiłem, on trzyma takie krewetki na wodzie tylko, tylko kranowej, więc no jest duża różnica w tej wodzie, więc ja po prostu zrobię im aklimatyzację. Także za, za chwilkę wpuszczamy. No i wpuszczamy krewetki. Ładne, niebieskie. Trzy, cztery. No wychodzić. Pięć, sześć, siedem. Niezainteresowane wyjściem. Osiem, dziewięć. Ta jest zajajeczona cała. Dziewięć. No. Jeszcze trzy. Chyba że już jedna wyskoczyła, przegapiłem. Nie, są trzy w środku jeszcze. Takiego mchu nie mam w tym akwarium. To ten mech też niech wpadnie.
Ładne. Mimo że jakiś stres mają po transporcie, bo ze sklepu minęły chyba ze trzy godziny, jakie wziąłem, to jednak mają kolor, trzymają bardzo ładny. Czyli chyba nie przeżyły dużego stresu. Tylko jedną właśnie jeszcze muszę tylko wpuścić. Mech wpadł, a krewetka nie chce. No i idź do nowego domu. Idzie do wyjścia. To wszystkie.